Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogmasie. Właśnie próbuję się pomalować, ale nie mogę, bo ta pani nie chce w ogóle sama leżeć i się bawić, więc muszę ją trzymać. Ale za chwilkę dokończę, bo dzisiaj długi dzień. Widać parę z ust. Och, jak jest zimno, minus 5 stopni. Dramat, zobaczcie, zaraz wam pokażę, jakie są od mrozu ślaczki na szybach. Jedziemy na chwilę do mojej mamy, jedziemy całą rodzinką. Ja już odpaliłam samochód, żeby się trochę nagrzał, a Szymon poszedł po odmrażacz, bo zobaczcie, tak wygląda. O, tak wygląda szyba, także super. Muszę kupić sobie tą folię taką, żeby zakładać. I jest tak zimno, ja założyłam sobie płaszczyk, ale wzięłam szalik, więc jest okej. Czapki nie założyłam, ale jak mam kitkę, to nie założę czapki. I jedziemy na chwilkę do mojej mamy, bo przygotowała dla nas śledzie, <laughs> więc jedziemy odebrać. Będziemy mieli do jedzenia i może jeszcze się wyrobimy tak, żeby Szymon przyniósł choinkę, chociaż to już ją sobie ubiorę sama, ale żeby ją chociaż przyniósł z piwnicy. Dzisiaj ma też przyjechać kurier i przywieźć prezenty dla dzieciaczków, zamawiałam od mojej siostry i od brata Szymona, także będą już wszystkie prawie prezenty. No i będziemy niedługo pakować. O, już tutaj psika. Zobaczcie, jakie są, widzicie? Wiecie, co by się przydało? Webasto w samochodzie. <laughs> Mogłabym teraz siedzieć w ciężarówce. Szymon poszedł do sklepu, ja siedzę z Michalinką w samochodzie, bo zasnęła. Wracam od moich rodziców i jest zimno, ale już wracam. Dobra, kurierzy przychodzą z paczuszkami. Mamy prezenty, a Szymon poszedł po choinkę. I właśnie tutaj robię miejsce. Jeszcze odkurzę. I będziemy dzisiaj ubierać. Ubierać. No, pomożesz mamie? Zobaczymy, czy będziesz pomagać, czy przeszkadzać. Dobra, założyliśmy lampki. Teraz będzie test. I kokardę. <laughs> Nie mamy czubka, tylko kokardę.
Przymknąć ten?
No nie, żeby tamte gwiazdki też było widać. O, ładnie będzie. I co, dobrze lampek, nie?
Mhm.
Dobra, zaczynamy ubieranie, mamy dwie bombki. I właśnie takie chyba bym musiała dokupić. Zobaczę jeszcze, jak ubiorę, jak to będzie wyglądać. Ale jak widzicie, tutaj wszystko mamy czerwono-złoto. I jeszcze nasz kolega też dotarł już spóźniony, ale jest. Więc ubieram i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. No i jest ubrana, tak mi się podoba. Czerwono-złota, zobaczcie. Tylko jeszcze dzisiaj będę jechać do sklepu i kupię tutaj na dół, żeby przykryć jakoś ten stelaż czymś. Nasz skrzat pilnuje choinki, żeby gwiazdor dużo prezentów zostawił, tak. Michalince się podoba. Musiałam ją tu położyć, zobaczymy, czy się będzie interesować, czy nie. O, mamy wreszcie choineczkę. Już by się mogło ciemno zrobić, żeby <laughs> był efekt, bo na razie to wiecie. Ale te lampki mi się bardzo podobają. Zapomniałam, że my takie mamy, bo to jest ogólnie zimne światło, ale gdzieniegdzie są takie pojedyncze, które tak leciutko migotają i to bardzo ładnie, tak delikatnie wygląda. No i jak widzicie, złoto, czerwone, jak już mówiłam. Mamy kilka złotych bombek, kilka czerwonych i jeszcze poprzyczepiałam kokardy. Też gdzieniegdzie i to też mi się wydaje, że bardzo ładnie uzupełnia wszystko i pasuje właśnie do tej kokardy dużej na górze. Super to wygląda. Tak się zastanawiałam na przyszły rok, czy nie kupić biało-różowych bombek, ale jak tak patrzę teraz na te czerwono-złote, to mi się to bardzo podoba. I te gwiazdki w tle też będą fajnie wyglądać, tylko musi się trochę ściemnić, żeby był efekt. No i zobaczcie, już zaczyna się robić ciemno. Sobie siedzimy z Michalinką, właśnie wypiła mleczko. I już to wygląda coraz lepiej. Ja za chwilkę muszę wstać, wyjmę naczynia ze zmywarki i za chwilkę przyjedzie babcia do Michalinki, a ja pojadę do sklepu, żeby już nie musieć jej zabierać w ten tłum ludzi.
Żeby mi poszło szybciej, więc zrobiłam sobie listę, co potrzebuję. No niestety muszę jechać do galerii, potrzebuję jechać do Rossmanna, do Action, gdzie jeszcze do Smyka, więc no będę <laughs> musiała pojechać właśnie do galerii, ale mam nadzieję, że szybko obskoczę. Jak będę sama, to się uda szybko. Tutaj oglądam mój pasek. <laughs> Także fajnie, cieszę się, że mamy choineczkę, jeszcze coś tam na spód i będzie gitarka. A tu jest ta druga, zamieniłam jednak, bo mieliśmy ten wazon tu, a choinkę tam, ale co się przechylił stolik, to ten wazon się przewracał, spadał i się wysypywały wszystkie te gałązki, więc zamieniłam i tak chyba nawet jest ładniej, tak mi się wydaje. Nie sądziłam, że takie momenty nadejdą tak szybko, że Michalinka będzie sobie leżała, Abi będzie sobie leżała grzecznie. No o was mówię, dziewczyny, tak! A Abi będzie sobie grzecznie koło niej leżała, nie będzie jej zaczepiała, nie będzie jej lizała, nie będzie się chciała z nią bawić. Wiadomo, że też czasami tak się zdarza, że ją tutaj muszę przypilnować, samych bym ich nie zostawiła oczywiście, ale jak sobie siedzę i patrzę, to aż jest mi miło, że nie muszę Abi odciągać od Michaliny i widzicie, pójdzie sobie, przyjdzie, zobaczy, co robi. To jest niesamowite dla mnie. Nie sądziłam, że tak będzie, naprawdę. Abi to jest taki dzikus mały, ale jak widać już dorasta, niedługo będzie miała 2 lata, więc mam nadzieję, że już będzie spokojniejsza. Nie, Abi? A w poniedziałek idzie do fryzjera. No. Dobra, dobra, już leż. Idę do samochodu już. Wszystko kupiłam. Oprócz papieru do prezentów, ale była za długa kolejka, więc już nie chciało mi się stać. Idę do samochodu i lecę do mojej córuni kochanej <laughs> wykąpać ją. Pewnie nic nie widać, bo tutaj może widać. O, lecę do mojej córuni. Jejku, ja teraz jestem zachwycona <laughs> tym naszym salonem. Zgasiłam światło, żeby było ciemno, bo poodpalałam wszystkie świeczki. I już Wam zaraz pokażę, bo tutaj trochę pozmieniałam.
Mamy nowy bieżnik, mamy nową świecę. Tutaj też jest troszeczkę inaczej. No, zabawki, <laughs> nie zwracajcie na to uwagi, ale jest super, naprawdę, teraz mi się bardzo podoba. Dobra, zapaliłam światło, żeby Wam pokazać. Kupiłam taki chodniczek, to jest taka niby skóra, biały, bo stwierdziłam, że będzie tutaj troszeczkę wyglądać jak śnieg. No i teraz mi brakuje trochę białych bombek na tej choince, ale ona jest taka, że zobaczcie, ona jest dosyć gęsta, bo ma długie te igły, ale wcale nie ma dużo miejsca do zawieszania, ale tak sobie myślę, że może kilka chociaż takich białych, chociaż te światełka są białe, więc też pasuje. Zobaczymy, zapytam się jeszcze Szymona. Takie na przykład brokatowe, tylko że białe. Albo tutaj w ogóle <laughs> mam takie piórko ozdobne. My to mamy jeszcze z naszego ślubu, ale właśnie mi zostało tylko jedno. I już patrzyłam, że takie na przykład takie powkładane gdzieniegdzie też by to super wyglądało, więc nie wiem, może gdzieś znajdę, no bo jedno to bez sensu, żeby tutaj było. Abi już ma chyba nowe legowisko. <laughs> No i chciałam właśnie na tym dywaniku jeszcze coś położyć. I kupiłam takiego bałwanka. W half price to on był. I taką choinkę, bo stwierdziłam, że białe będą tam fajnie wyglądać. Ale chyba jednak nie, bo one są dosyć małe. Jak tak się wchodzi, to nawet ich za bardzo tam nie widać. Więc położyłam też nowy bieżnik, muszę go tylko jutro wyprasować, ale już mi się nie chce. I tam został ten słoik ze słodyczami. I do niego dołożę tą choinkę. Tak to wygląda. Tutaj wypalę jeszcze tą świecę do końca i będziemy mieli taki ładny słoiczek na coś. On może być przez cały rok. <clears throat> Tutaj jest ta choineczka z dzwoneczków. I kupiłam też świecę z Yankee Candle właśnie w Half Price dzisiaj. I to jest zapach Letters to Santa, więc taki <laughs> naprawdę świąteczny. No a tego bałwanka postawię przy telewizorze. O, tutaj przy tym białym wazonie on mi pasuje. No i tak to wszystko się prezentuje. No bardzo mi się podoba. Jestem Abi w zeszłym roku szczekała na choinkę, zaczepiała bombki. W tym roku już jest naprawdę o wiele spokojniejsza. No więc tak to wygląda. I jeszcze Wam pokażę super rzecz. W Half Price kupiłam coś takiego do gorącej czekolady. I to są takie łyżeczki właśnie z czekolady, które się chyba wkłada właśnie do ciepłego mleka. Więc sobie chyba zaraz to zrobię, bo mam taką ochotę. A jeszcze kiedyś kupiliśmy Mini pianki w Action, więc to już w ogóle <laughs> będzie combo. To są właśnie takie fajne do zapiekania, albo do kakao, albo właśnie do gorącej czekolady. Także sobie chyba taki zrobię tutaj wypasiony <laughs> wieczór. No tak, w takim otoczeniu, no to tylko wypasiony. Właśnie sobie zrobiłam kolacyjkę, także zjem i grzeje się mleczko na tą czekoladę. Także zobaczymy, <laughs> czy to wyjdzie. Dobrze, kochani, ja już będę kończyć tego vloga w takim ładnym tle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jutro zaczynamy weekend, więc zobaczymy, co nam dzień przyniesie. <laughs> Na dzisiaj już kończę. Spędzę sobie wieczór ze spokojem, obejrzę coś, poczekam na mężulka i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Przepraszam, że wczoraj nie było, ale siedziałam w domu i w sumie 3 minuty tylko nagrałam, więc bez sensu, żeby to publikować, a nic takiego się specjalnego nie działało, więc też nie chciałam nagrywać, byle nagrywać. Dzisiaj za to fajny dzień według mnie. <clears throat> Strojenie choinki. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia jutro o 9 na kanale. Także buziaczki, papa.